Musimy kierować się rządami prawa, czyli przepisami, które póki co obowiązują, bo inaczej będzie niestety anarchia prawa.
Wczoraj minister Domański udostępnił kolejne pismo do Państwowej Komisji Wyborczej, które podtrzymuje stanowisko, że uchwała Państwowej Komisji Wyborczej, która zakłada przyznanie zaległej subwencji PiS, jest wewnętrznie sprzeczna. Jaka będzie odpowiedź ze strony PKW?
Że w pewnym momencie Państwowa Komisja Wyborcza stała się panaceum na całe zło. Nie organy państwowe, władza parlamentarna, ustawodawcza, wykonawcza, sądownictwo ma rozwiązać wszystkie problemy państwa polskiego, tylko Państwowa Komisja Wyborcza. A Państwowa Komisja Wyborcza jest tylko stałym organem wyborczym. My nie zastępujemy sądu, nie zastępujemy władzy ustawodawczej. Natomiast kwestia chociażby rozwiązań dotyczących Sądu Najwyższego, to tak jak wynika z orzeczenia Trybunału Praw Człowieka, to należy do władzy ustawodawczej i wykonawczej. Trudno przesądzać, jakie będzie rozstrzygnięcie Państwowej Komisji Wyborczej. Ja w dalszym ciągu uważam, że przepis kodeksu wyborczego w tym zakresie jest jednoznaczny. De facto minister finansów nawet nie wykonuje uchwały, tylko na podstawie kodeksu wyborczego po uzyskaniu informacji powinien dokonać stosownej wypłaty.